Następnym z Eni Tavin, który przystąpił do tworzenia, był Amin. Poczuł przypływ inspiracji, widząc to, czego dokonał Karnif, i chciał zrobić coś, co byłoby w stanie przewyższyć dzieło pierwszego Tavina swoją wspaniałością. Zamarzył o stworzeniach, których główną cechą była niepowtarzalna gracja. Aminem całkowicie zawładnęła fascynacja ideą piękna w kontekście świata Akeyi, będącą wyraźnie obecną w ostatnich dzieciach Karnifa, Gwyndach. Uważał jednak, że brak istnienia perfekcyjnego rodzaju piękna, który każdy na swój sposób będzie w stanie docenić, był niedopuszczalny. Z tą myślą powstała cała kolebka jego twórczości, napędzanej silną motywacją. Amin stworzył piękno, które nie było ograniczone gustem czy pojedynczymi perspektywami różnych osób. Kamaranie posiadali aparycję, która zmieniała się zależnie od osoby, która ją postrzegała. Każde stworzenie, patrząc na Kamarana, widziało najcudowniejszą istotę, jaką mogli sobie wyobrazić. Interpretacja piękna przez Amina miała być niezaprzeczalna. Żadne dziecię akejskie nie potrafiło wyobrazić sobie niczego bardziej perfekcyjnego niż nieskazitelność jego tworu. Amin, będąc uczuciowym i wrażliwym bogiem, pragnął, by każdy, patrząc na jego dzieci, widział pełnię urody i ideał formy. Kamaran powstało bardzo niewielu, gdyż Amin uważał przywilej takiej doskonałości za zarezerwowany wyłącznie dla nielicznych. Gdyby więcej osób go posiadało, odebrałoby mu to unikatowość, a w efekcie samo piękno. Podarowując Kamaranom wieczne, niestarzejące się formy, polecił im, by rozeszli się po kontynentach Akeyi i podążali swoją własną ścieżką. Niewielka część z nich pozostała przy Aminie, aby pomóc mu przy jego kolejnych marzeniach. Natomiast znaczna większość oddała się jego sugestiom i wyruszyła w różne części Akeyi. Po krótkim czasie okazało się, że niektórzy z nich zaczęli wykorzystywać swój unikatowy wygląd w manipulacyjny sposób, dominując słabe umysły i wykorzystując ludzi dla własnej korzyści. Szkodliwy wpływ Kamaran na ludy Karnifa nie pozostał niezauważony i ostatecznie zostali oni wygnani z ziem ludzi i Gwendów. Po tych wydarzeniach wielu Kamaran dołączyło z powrotem do Amina, a resztka tych, którzy pragnęli pozostać na wolności, zaszyła się gdzieś w niezamieszkałych częściach Gentafu.
Starania Amina mające na celu ukazanie piękna dostrzegalnego dla każdego stworzenia nie zakończyły się na jednym dziele. Przy wprowadzaniu swojego kolejnego pomysłu w życie chciał skupić się na wnętrzu pojedynczej istoty, zamiast na samym wyglądzie. Efektem jego rozmyślań był dar Amina. Istota, która początek swojej egzystencji miała spędzić w ukryciu, z dala od oczu dzieci akejskich. Potrzebowała czasu, by dojrzeć do pełni swojej formy, by następnie wręczać swoje błogosławieństwo duszom, które uznała za piękne, tym samym wydobywając i dobitnie ukazując światu estetykę ukrytą w danym dziecięciu. Dar wykonywał powierzone mu zadanie, polegając wyłącznie na swojej wrodzonej intuicji, bowiem nie posiadał samoświadomości i nie mógł przytomnie podejmować decyzji. Poprzez dar Eni Tavin chciał stworzyć coś, co będzie samoistnie wskazywało na piękno w dzieciach. Moc, którą w przyszłości Akeya miała posiąść, cechowała się niepostrzegalną urodą, niewidzialną dla samego oka. Amin nie do końca wiedział, jaką formę przybierze jego twór w przyszłości, lecz nie chciał ręcznie tworzyć jego formy, tak jak w przypadku Kamaran. Chciał zobaczyć, jak wyglądać będzie dzikie piękno stworzone pod wpływem pierwotnych instynktów, a nie ukształtowane w pełni przez wolę Eni Tavina.